Niewiele jest w Polsce rzeczy równie irytujących jak konieczność płacenia haraczu za przejechanie autostradą A cztery na odcinku z Krakowa do Katowic. I jak trzeba płacić ten haracz, to człowiekowi mogą przychodzić do głowy różne dziwne pomysły. Ja zwykle myślę sobie wtedy, że w polskiej szkole brakuje kilku kluczowych tematów, kluczowych dla zrozumienia naszej najnowszej historii i tego, dlaczego nasz kraj wygląda tak, jak wygląda. I jedną z nich jest właśnie opowieść o tym, jak udzielano koncesji na pobieranie opłat na A cztery. To pigułka lat dziewięćdziesiątych, która w jednym miejscu skupia wszystkie patologie tamtego okresu. Zobaczcie zresztą sami.
Wyjście z tej sytuacji nie jest możliwe bez podjęcia kroków, które dla społeczeństwa będą dotkliwe, bolesne.
Po pierwsze, ta inwestycja była realizowana zgodnie z najlepszymi wzorcami epoki. Co to oznacza? No to oznacza, że jest doskonałym przykładem tego, jak prywatyzuje się zyski i uspołecznia straty. Większość osób myśli, że A cztery zbudował koncesjonariusz, który później zaczął pobierać za nią opłaty. Ale to nie było tak. Autostrada z Krakowa do Katowic została zbudowana jeszcze w latach osiemdziesiątych, jeszcze przed transformacją ustrojową. Pierwszy odcinek z Balic do Chrzanowa oddano w roku osiemdziesiątym trzecim, kilka lat później oddano e, część Chrzanów Katowice. Kiedy więc przyszły lata dziewięćdziesiąte, ta droga już była, ona była przejezdna, a wszystko, co trzeba było z nią zrobić, to nieco ją zmodernizować, wyremontować i przystosować do standardu płatnej autostrady. To oznacza, że trzeba było między innymi postawić bramki, a właściwie przede wszystkim trzeba było postawić bramki, na których można było później zacząć y, pobierać haracz. I za zrobienie tych rzeczy StalExport otrzymał koncesję, która była niesamowicie korzystna. I nie dość, że była korzystna w swojej pierwszej wersji, to jeszcze poprawiono ją, dopisując później do umowy aneksy. I co ciekawe, aneksy musiały być świetne, ponieważ negocjowało je ministerstwo, którym kierował niejaki Emil Wąsacz, który zaraz po tym, jak przestał być ministrem, ministrem, który negocjował ze Stalexportem, został prezesem Stalexportu. Czyli sytuacja była taka, że facet negocjował ze swoim przyszłym pracodawcą w imieniu Skarbu Państwa, żeby po odejściu z pracy publicznej zacząć korzystać z tego, co wynegocjował. No, musiało być dobrze dla koncesjonariusza, prawda? I jak dobrze było? No bardzo, bardzo dobrze. Po latach od przyznania koncesji okazało się na przykład, że w umowie zawarto, prawdopodobnie, o tym dlaczego prawdopodobnie za moment, zapisy, które uniemożliwiają lokalnym i okolicznym samorządom modernizowanie dróg, które mogłyby być alternatywą dla autostrady A cztery. Wyszło to przy okazji remontów planowanych przez Jaworzno, które chciało poprawić kilka dróg, ale okazało się, że nie może tego zrobić, bo nie zgadza się na to koncesjonariusz autostrady A cztery. Po co to zrobiono? No jest to dość oczywiste. Po to, żeby bardziej opłacało się komuś, kto zarządza autostradą A cztery, żebyście nie mogli po prostu wybrać drogi alternatywnej. Więc nie tylko przyznano mu prawo pobierania bardzo wysokich opłat, które ja osobiście <laughs> nazywam raczej haraczem, ale też zadbano o to, żeby nie było żadnej alternatywy dla proponowanego przez niego towaru. Zobaczcie więc, że wszystko zorganizowano nie tylko tak, żebyście musieli płacić te pieniądze dla Stalexportu, ale jeszcze do tego tak, żeby zamrozić rozwój miast w okolicy autostrady. Zrobiono więc dwa numery. Jeden taki, że musicie jeździć A cztery, bo nie może być dróg alternatywnych. Drugi taki, że samorząd w miastach leżących wzdłuż alternatywnej, krajowej dziewięćdziesiątki czwórki nie może remontować części z nich, żeby więcej zarobiła prywatna firma. Rozumiecie? Nie? No ja się nie dziwię, bo ja do końca też nie rozumiem, dlaczego coś takiego yy, zrobiono. Ciekawe jest też to, że tego wszystkiego tak naprawdę musimy się domyślać, ponieważ umowy na koncesję, na pobieranie haraczu na A cztery zawarte prawie trzydzieści lat temu wciąż są tajne. I nie jest to taka zwykła klauzula tajności, to jest najlepiej strzeżona tajemnica trzeciej Rzeczpospolitej. Umowę ze Stalexportem próbowali wyciągnąć prezydenci miast znajdujących się wzdłuż tej drogi, dziennikarze. Zapowiedziała to Beata Szydło, kiedy była jeszcze w opozycji, ale kiedy została premierem, okazało się, że nie jest w stanie tego zrobić, bo kiedy ministerstwo próbowało ujawnić zapisy tej umowy, to nie zgodził się na to sąd. Nie poradziła sobie nawet Najwyższa Izba Kontroli, która sprawę prześwietlała i przygotowała nawet raport, ale nie ma w nim wiele więcej ponad to, że utajnienie całej sprawy no, jest dość absurdalne. Zobaczcie więc, że relacje między firmą a państwem ułożono w sposób wzorcowy, oczywiście dla lat dziewięćdziesiątych. Wzorcowy wtedy oznaczało, że firma dużo zarabia, a państwo niewiele, albo wręcz dużo traci. No tutaj nie mogło być inaczej, skoro warunki ze strony państwa negocjował człowiek, który krótko potem został prezesem prywatnej firmy, której udzielano koncesji. Ale nie jest to jedyna rzecz wzorcowa dla inwestycji z lat dziewięćdziesiątych, którą znajdziecie, podróżując A cztery między Krakowem a Katowicami. Wzorcowe, typowe dla tamtego okresu jest także zestawienie jakości tego, co otrzymujemy, ceną, którą za to płacimy. A czwórka na odcinku, o którym cały czas mówimy, to prawdopodobnie najczęściej remontowana autostrada Europy. Remonty są tam cały czas, tak samo zresztą jak korki na bramkach. No i teraz tych remontów jest tyle, że pojawiają się nawet Legendy ludowe i różne teorie dotyczące tego, dlaczego tak właśnie jest. No jest ich całe multum. Ja najbardziej lubię dwie z nich. Jedna mówi, że jest tak dlatego, że w tej niejawnej umowie zawarto zapis, który mówi, że jeżeli pewna liczba kilometrów jest w remoncie, to koncesjonariusz nie płaci za koncesję. Druga, która do mnie trafia może nawet bardziej, jest taka, że jak się zleca dużo remontów, to zarabia dużo firm i dużo ludzi, więc wszyscy są zadowoleni. Czy jedna lub druga jest prawdziwa? No, tego niestety nie wiemy, ponieważ wszystko jest zawarte w umowie, która, jak już wiecie, jest najpilniej strzeżoną tajemnicą trzeciej Rzeczpospolitej. Ale to ciągle nie jest ostatnia wzorcowa rzecz, kiedy chodzi o lata dziewięćdziesiąte. Bo A cztery zrobiono nie tylko tak, żeby państwo straciło, a prywatna firma zarobiła i nie tylko kiepsko, ale do tego zrobiono ją szalenie głupio. I być może to jest w ogóle największy zarzut do tego, jak to wszystko urządzono. Z jednej strony tej trasy, przy jednych bramkach, mamy najważniejszy ośrodek akademicki w Polsce – Kraków. Z drugiej strony, po drugiej stronie bramek, mamy najważniejsze zagłębie przemysłowe kraju. Czyli jak na to patrzysz, to myślisz o czym? Myślisz o tym, że jedno może uzupełniać drugie. Że Śląsk powinien korzystać z krakowskich uczelni, a krakowskie uczelnie powinny korzystać na tym, że ich absolwenci mogą znaleźć pracę w śląskim przemyśle. Ale żeby tak było, to te miasta trzeba do siebie zbliżać. A A cztery zorganizowano w taki sposób, że realnie je oddalono. Dlaczego? Dlatego, że jest absurdalnie droga. Dzisiaj za to, żeby pojechać tam i z powrotem, trzeba zapłacić sześćdziesiąt cztery złote. Wcześniej stosunek ceny do zarobków był jeszcze gorszy. Więc oznacza to tyle, że zbudowano drogę, która miała połączyć dwa miasta, a w rzeczywistości stała się dużą barierą dla wielu podróżujących. I to jeszcze nie był koniec problemów, bo razem z dbaniem o drogę i dbaniem o A cztery kompletnie zaniedbano kolej. Przez wiele lat połączenia między Krakowem i Katowicami, bardzo bliskimi miastami, były tak złe, że jechało się nawet trzy godziny. Ja sam pamiętam, jak stałem kiedyś na bocznicy dwie. I jak pamiętam tamte czasy, jako dziecko tamtego okresu, jestem w stanie pomyśleć, że zrobiono to specjalnie, właśnie po to, żeby na A cztery był większy ruch. Skoro można tak było zrobić z alternatywnymi drogami, które nie mogły się stać konkurencją dla autostrady i zapisano to w umowie koncesyjnej tajnej, to właściwie dlaczego nie można było zrobić tak z pociągami? Więc zamiast połączyć dwa miasta, żeby razem rosły, to wszystko zorganizowano tak, że jedynym co rosło była kabza firmy zarządzanej przez byłego ministra, który uzgadniał warunki jej działania. O tych absurdalnych cenach alarmował zresztą nawet N I K. Ale jak to u nas?
Nic z tego nie wyniknęło. Zwracał zresztą uwagę nie tylko na ceny, które są zaporowe, ale też na to, że bramki na tej autostradzie są w złych miejscach, przez co są tam absurdalne korki. I rzeczywiście korki na A cztery zdarzają się często i są bardzo dolegliwe. Tak bardzo, że niekiedy szybciej jest pojechać nawet tą dziewięćdziesiątką czwórką, której nie wolno było modernizować. No, pięknie to zrobili. Ale nawet to kolesiostwo i to fatalne wykonanie i to absurdalne dojenie kierowców nie wyczerpują w tej historii wszystkiego, co jest wzorcowe dla lat dziewięćdziesiątych. Jest tutaj jeszcze jedna bardzo, bardzo ważna sprawa. To absolutna bezkarność ludzi, którzy są za to odpowiedzialni. I nawet nie chodzi o to, że nikt nie poszedł siedzieć, bo może nikt nie złamał prawa. Tego nie wiemy. Chodzi o to, że nikt nie poniósł jakiejkolwiek odpowiedzialności, ani politycznej, ani społecznej, żadnej. Więc ludzie, którzy zorganizowali to w ten sposób, cieszą się teraz doskonałą emeryturą, patrzą na to, jak płacicie ten haracz stojąc na bramkach i wkurzając się każdego dnia. I co? I nic. Nikt nie wyciągnął wobec nich nigdy żadnych konsekwencji. Utajnili umowę, więc nikt nawet nie wie do końca, co zrobiono, a że straciło państwo, że straciliśmy na tym my wszyscy, a kogo to obchodzi? Dlatego, gdyby Polska lat dziewięćdziesiątych miała mieć swój własny herb, to w miejscu, w którym zwykle umieszcza się jakieś mądre łacińskie zdanie, napisano by po prostu prywatyzacja zysków, uspołecznienie strat. Słowa bezkarność nie dodając tylko ze względu na skromność. Sami więc widzicie, że jeżeli dzieciaki w szkołach mają zrozumieć, dlaczego w Polsce jest tak, jak jest, to trzeba im zacząć opowiadać tę historię. Inaczej z lekcji mogą wynieść obraz wczesnych lat dziewięćdziesiątych, w których budujący demokrację i kapitalizm, zatroskani o dobro wspólne liderzy nie myśleli o niczym innym, tylko o dobrze obywateli i o tym, by wprowadzić nas do Unii Europejskiej i NATO. A tak przecież nie było. Rządzili bardzo źle i zostawili po sobie taki syf, że jego sprzątanie już zajęło nam wiele lat, a zajmie jeszcze kolejne. I warto o tym opowiadać, choćby dlatego, że tylko społeczeństwo, które wie, skąd przyszło, może sensownie ustalić to, dokąd powinno pójść i jak to zrobić.